Cześć wszystkim, z tej strony Deuter.pl, a to jest kolejna część Dooma jedynki z modem, tak jak macie w tle. To jest 0.12, a kłamałem was przez wszystkie odcinki. Nie, on powinien być 0.16. I zaczynamy drugi rozdział, The Shores of Hell. No, Ultra Violence. Ładna tekstura. Ach, to jest to. Okej, wybite. Nie było trudno. To chyba rani. Tak, to rani. Ranisz mnie bardzo. Okej, to bierzemy. Tu jest pewnie... O, tu jednak nie jest jakiś trap. Nie szczególnie. O, w ryja dostałem. Jak na razie nie mamy nic oprócz pistoleciku i tych oto tutaj panów, którzy nie są za dobrzy. I tutaj szybko biegniemy, zbieramy amunicję, unikamy, ale nie uniknęliśmy i zginęliśmy prawie, ale co tam? I strzelamy temu głupiemu impowi w ryj. Tyle. Okej. Wszystko poszło po mojej myśli. Chyba. Okej, zginął. Okej, okej. A, byłem pierwszy. Okej, tutaj też. Wow. Tutaj mamy sekret. A tutaj mamy normalne. W ogóle taki sekret, oczywisty sekret. Gdzie mamy czerwoną kartę, pewnie to będzie jakiś, nie wiem. Ach, to jest ten level, ja go bardzo lubię ogółem. Jest to jeden z moich ulubionych leveli. Tutaj warto ich powybijać przed tym, jak oni wejdą do nas. Inaczej będziemy mieli niefajnie. W ogóle w jednym odcinku powiedziałem, czy po prostu mamy luparę, a nie sprawdziłem niestety, bo mi wbili do pokoju, zapomniałem, wiem. I nie wiem, czy mieliśmy, czy nie. Mój błąd. Mogłem sprawdzić przed chwilą, ale co tam, nieważne. No gincie wreszcie, no. Dwóch ich zostało. A, głupia przerośnięta świnia. Dobra. Okej, teraz możecie już... Jakoś tak zrobimy. I pójdziemy tu. Tak, i mamy sekret. Bo to było na czerwony klucz, z tego co wiem. Tak? Czy dobrze myślę? Ło! Bijcie się, bijcie się, ja ci pomogę. Przecież mogłem pomóc śwince, bo bardziej wolę świnki od impów. Chociaż. A nie, to jest na czerwoną kartę, więc pójdźmy na razie tu.
O, to jest w ogóle krew, z tego co wiem. Ta tekstura i nie wiem, czy ona rani, czy nie. Rani? Nie, nie rani. To jest krew. Dobrze myślałem. W ogóle dwa sekrety z odkrycia jednego, to jest takie trochę, nie wiem, na siłę jakby, ale mi to nie przeszkadza. No bo w końcu bez odkrycia jednego sekretu nie odkryliśmy tego, ale dobra, nieważne. Mam mało amunicji, tyle wam powiem. Ale mam nadzieję, że przeżyjemy jakoś. O Jezu, double shot na ryja. Giń. O nie, o nie. A, dobra, zabite. Umarło. Zdechło. Nie żyje. Już, bo zabiłem z shotguńca. Przeładujmy. Jak widzimy, jesteśmy w dupie, bo już amunicji nie ma. A tu już jest jakiś następny, nie wiem, coś. Okej. O! Jezu, jabłko! Dobra. Chyba jednak wolę tutaj wziąć sobie to. W razie czego, gdyby właśnie tu był taki imp paskudny. No i to skończyliśmy. Zamknij ryj. No. Mamy oczywiście już nową mapkę, tą poglądową tutaj. Sekretów wszystkich nie odkryłem, bo już nie umiem. A więc, no cóż, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, cześć, do następnego razu.